Dlaczego ragebaitowanie kobiet jest takie proste? Ej, powiedz zaraz Barbara Reina.
Rabarbar. Umiem mówić R, szmato.
To nie jest moja wina.
No jak to?
To jest twoja wina. To jest twoja wina!
Widziałam to.
To jest twoja wina!
Bardzo dobrze to powiedziałam. Jak moja wina, jakie laga miałam!
Ja też miałem laga i co?
Nie miałeś kurwa laga, widziałam to!
Miałem laga, ale ty nie widzisz, jak ja mam laga.
Cichuteńko. Nie miałeś laga, ty masz kurwa mózgu całą grę!
Mi monitor się zagował.
No ta, na pewno.
Nie, dobra, zdenerwowałaś mnie.
No dobra, to chujowo.
No, słabo dla ciebie.
No bo chuj, ty mnie denerwujesz całą grę. Wypierdalaj, zgłaszam cię do mojego taty.
A przed chwilą był wujek. A, coś się gubisz chyba.
Nie, to nie był wujek, to był mój tata.
Nie był twój tata.
Jak ja kurwa, mój wujek nie żyje.
Nie. Nie, to nie był twój tata.
To był mój tata.
Był ktoś inny, jakiś wujek albo coś. Nie było taty na 100%.
Nie, to był mój tata. Nie, to ty masz kurwa, o kurwa, ja pierdolę zaburzenia osobowości, szmato.
Nie było. Kurwa, kurwa, e.
Pierdol się!
<laughs>
No i co się śmiejesz, kurwa?
Potem przez cały mecz ją ragebaitowałem, więc koniecznie zobacz cały odcinek.